Cześć moi kochani, witam Was w poniedziałek o poranku i znowu zaczynamy sobie knuć różne teorie. Przypominam na samym początku, jest to tylko moja opinia, zaczerpnięta z innej opinii, a raczej sugestii, a także troszeczkę skonsultowana, więc na początku powiem, bo dużo osób w ogóle próbuje znaleźć, co w tym oku się znajduje. Jak tutaj widzicie, coś w tym oku jest, to wygląda na koronę, tak jak już mówiliśmy. Tam jest jakaś postać i to najprawdopodobniej jest zapowiedź też nowej karty, więc no, każdy szuka. Na Reddicie widzę pełno tematów, wszędzie są tematy, co to może być. No i tak ostatnio na mojej grupie facebookowej właśnie Brave Poland pan Traweczka coś mi tam zasugerował, nie konkretnie do mnie, ale tam sobie rozmawiali i tak zacząłem troszeczkę kombinować. Później troszeczkę właśnie z Panterą pogadałem, bo jest w plikach gry niby informacja na ten temat i to może być takie powiązanie. Za chwilę Wam wszystko pokażę, wytłumaczę. Pamiętajcie, subskrypcje, łapeczki, bujamy ten kanał i jedziemy z zwrotkami z tym kanałem. Mówiłem, że w styczniu będzie się troszeczkę działo, więc pomóżcie, jedziemy. No dobra, no i też czekam na Wasze komentarze, co Wy o tym sądzicie, bo przypominam, to jest tylko moje zdanie, może być również wasze, ale to za chwilkę napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie. No dobra, jak widzicie, tutaj wszyscy w tych oczach czegoś szukają. Tutaj troszeczkę większe zbliżenie. No widać, że tam jest jakaś postać, że jest korona, że tutaj jest jakiś nohal, oczy. No widać, że to jest coś w koronie. Holender, każdy wie, co to może być. Tutaj też znalazłem na Reddicie właśnie coś takiego, że jest korona, jedno oko, wielki nos, jakaś czerwona bandamka czy coś takiego. No, tutaj kurczę jeszcze inny. Jak widzicie, się tak przyjrzycie, to takie, no jest ten niby nohal, korona. No mówię, każdy szuka na swój sposób, co tam do tej cholerki może być. No i tak zacząłem, nakierował mnie pan Traweczka pewną rzeczą, że to może być, poczekajcie, bo jeszcze zanim wam pokażę to, co za chwilę ujrzycie, że wiecie, że Clash Royale, Clash of Clans, Brawl Stars, te gry Supercella lubią się tam miksować, że są różne zaczerpnięcia z jednej i z drugiej gry. No i w plikach gry również była taka coś nazwa jak Death Knight czy coś takiego. No i tak kurde, idąc po tym sznurku, jedno się tylko nasuwa na myśl.
Z Clash of Clans. Widzicie? Szkieleton King. King Szkieleton. Tu zasłaniam trochę tę nazwę. Czy to może być to? Zobaczcie, jest korona. Tam na którychś gdzieś zdjęciach widziałem, że też ludzie pisali, zobaczcie, tutaj chyba widać. Mogą być żółte wąsy. Mogą być tam żółte wąsy na tym, więc jest korona, są żółte wąsy, no oczy, duży nos to raczej nie, tutaj nie będzie, chyba że na tej perspektywie nie, to jest bardziej taki wklęsły. Oczy są duże, to mogą być też tutaj te oczy. Czy to może być ten właśnie Szkieleton King? Jak myślicie? Czy rozwiązaliśmy zagadkę tajemniczej postaci? Czy ja dobrze myślę? Czy dobrze idę w tym kierunku? Nie wiem. Nakręciłem ten odcinek właśnie z tego powodu, żebyście ze mną podyskutowali, żebyśmy przeanalizowali, czy ta postać tutaj właśnie może być w tym oku. Kurczę, no. Ja sam już nie wiem, ale Supercell daje nam do myślenia, daje nam taką zabawę. Nie tylko ja na ten temat coś kręcę. Tak samo pamiętacie, jak nakręciłem sezon 7, że będzie to chiński i dopiero tydzień po mnie też zagraniczni youtuberzy, ja nie mówię, że ode mnie ściągali, tylko od tego źródła samego co ja, dopiero zaczęli też kręcić filmy i potwierdziło się, że ten sezon 7 może, że właśnie jest ten chiński. Się potwierdziło. No i jestem ciekawy, czy to też się potwierdzi. Dzisiaj, jak to w poniedziałek, ja to nagrywam w niedzielę wieczorem, czyli w poniedziałek rano to puszczę jeszcze na Twitterze, rzucę grafikę do Asha na Twittera i niech się rozpęta burza. Czy to może być to? No jestem ciekawy. Czy idziemy w dobrym kierunku? Chciałbym naprawdę poznać waszą opinię. Napiszcie mi, czy to może być właśnie ten szkielet King z Clash of Clans. Do końca nie wiem, nie grałem w Clash of Clans, nie wiem, to jest chyba jakaś tam czy pojedyncza jednostka, czy Heros, ale jestem ciekawy waszego zdania. A tak poza tym życzę wam miłego poniedziałku. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapeczce. Lecimy z wrotkami z tym kanałem. Huh. Jeżeli to się potwierdzi, wróżbita powp. No nie.
Nie do końca bym tak chciał, ale chciałbym, żeby było chociaż w tym troszeczkę racji, że ten szkielet, ten król szkieletów, czy jak to tam będziemy go nazywać, żeby się to pojawiło. Death Knight. Też jest taka informacja właśnie, tak samo jak do tej postaci, która teraz wchodzi właśnie, do Firecracker's, czy jakoś już jest późno, przepraszam, też było coś tam z rakietami, więc nie musi być kompletnie ta sama nazwa. Death Knight. Może być ten król. Czekam na wasze opinie. Rozpiszcie się w komentarzach. Na razie.